Kolejne materiały budowlane. Tam chyba będzie strona, której szukamy. Jeszcze te żółte punkty odwiedzimy, bo jest ich naprawdę całkiem sporo w tej lokalizacji. A głównie chodzi nam o tą stronę, jak i też y, oczywiście materiały budowlane, które nam się tutaj zdecydowanie przydadzą. Dobrze, ale jak ta strona jest, to ta strona widzę, że jest całkiem gdzie indziej.
What was that?
Kurczę, no ogólnie jesteśmy chyba na dobrej e, drodze. No teraz tak, pytanie, czy jak ja stąd wyjdę, czy przeciwnicy na nowo nam tutaj się nie namnożą? Bo ogólnie mówiąc, no nic nie widzę, żeby tutaj było. Jedyny punkt, który nam pozostał, to ten punkt. Ale on już jest chyba poza obszarem. No chyba, że się mylę. Ale sprawdźmy. Nie, jednak to jest to. No i zadanie mamy ukończone. Świątynia Tennoji. E, dzięki czemu otrzymaliśmy jeden punkt umiejętności.